To zależy. Są momenty, że jest prosta Piotra, są momenty, że jest wymagająca. Dobra, pojadę jeszcze raz. Dobra, okej. Dokładnie, dokładnie. To się zgadza, Filipek. Tak się właśnie, mam wrażenie, utarło, że każda gra, która jest e, jakimkolwiek wyzwaniem, to znaczy, że jest Souls-like'iem. A to chyba tak do końca nie jest, mi się wydaje. Dobra, ale za zaczynam powoli chyba w miarę wyczuwać te jego ataki z naciskiem na w miarę. Więc mogę sobie zostawić chyba więcej pierdolnika na drugą fazę. Czyli cały pierdolnik na drugą fazę. Szarpałem dzisiaj strunę? Nie, nie szarpałem. One, two, three, four. To jest trudne pytanie, Jaca. A co ty uważasz, że, że sprawia, że tak jest? No kurwa, ale teraz świnia zostanie chyba zajechana. Jak świnia. O kurwa. Dobra, teraz trzeba to kurwa przeżyć jakoś. I go kurwa tylko dobić później. Albo gnoja zamrozić. Siedzi. Nara? Teraz nara. Uuu! Jessa.